Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Kwadrat i trójkąt równoboczny mają takie same obwody, równe 12 cm. Czy przekątna kwadratu jest dłuższa od wysokości trójkąta? No to przede wszystkim wiemy, że obwody są takie same, czyli obwód kwadratu i obwód trójkąta. Tylko na obwód kwadratu składają się 4 boki tego kwadratu, czyli robimy sobie 12 dzielone na 4 i wychodzą nam tutaj 3 cm. Natomiast na obwód trójkąta składają się 3 boki, dlatego robimy 12 dzielone na 3 to 4 cm. Czy przekątna kwadratu? Wzór na przekątną kwadratu to d, a pierwiastek z 2 i my tutaj mamy 3, czyli będziemy mieć 3 pierwiastki z 2 cm. Czy przekątna kwadratu jest dłuższa od wysokości trójkąta? Natomiast wzór na wysokość trójkąta to jest a pierwiastek z 3 przez 2. Podstawiamy sobie tutaj czwórkę. Pierwiastek z 3 na 2. I wychodzi nam 2 pierwiastki z 3. Jak to zrobić? Możemy to zrobić dwojako, ale do pierwszego sposobu należy znać rozwinięcia dziesiętne pierwiastka z 2 i pierwiastka z 3. Pierwiastek z 2 to około 1,4. Natomiast pierwiastek z 3 to jest 1,7. Nie dość, że trzeba to znać, to jeszcze dość sporo roboty. Ale możemy tutaj sobie to wrzucić w jednym i w drugim podpierwiastek. Czyli to to 9, bo pierwiastek z 9 to 3 razy 2, no to mamy pierwiastek z 18. Natomiast tu mamy 4, bo pierwiastek z 4 to 2 razy 3. I mamy pierwiastek z 12. To wtedy widać, że tu mamy większą liczbę pod pierwiastkiem, to znaczy, że to jest dłuższy bok. I tu było pytanie, czy przekątna kwadratu jest dłuższa od wysokości trójkąta? Tak, tak jest dłuższa. Wynosi pierwiastek z 18. A tutaj wymnażalibyście po prostu 3 razy 1,4, a tutaj 2 razy 1,7. I tutaj oczywiście też ta przekątna kwadratu wyszłaby Wam dłuższa. Podpunkt B. Przekątna kwadratu i wysokość trójkąta równobocznego mają jednakową długość równą 3 cm. Czy pole kwadratu jest większe od pola trójkąta? Ok, czyli mamy D1 3 cm i mamy H. W sumie nie musi być jedynki.
Wynosi 3 cm. Wzór 1 i drugi już mamy. No to podstawiamy. 3 pod D to A pierwiastka z 2. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej i odwracamy. To, na co dzielimy, zawsze wskakuje nam do mianownika, czyli pod kreskę. Usuwamy niewymierność z mianownika. Tutaj pierwiastek doklejamy. Tu sobie wymnażamy. 2 razy 2 to 4, a pierwiastek z 4 to 2. Hop. No to teraz mamy to porównać z polem. No to pole to jest a kwadrat. To możemy wziąć sobie tą albo tą. Oczywiście wyjdzie to samo, to będzie troszeczkę mniej roboty. I mamy 3 pierwiastki z 2 do potęgi drugiej. 3 do drugiej to 9. Pierwiastek z 2 do drugiej to 2. Jeżeli nie pamiętacie, to przypominam Wam ten wzór. I tutaj wyciągamy sobie całości. 4 całe i 1 druga. No to teraz przechodzimy sobie tutaj do trójkąta i pod H podstawiamy 3. Tutaj również wymnażamy razy 2, aby usunąć mianownik. Tu mamy 6, a pierwiastków z 3 dzielimy przez pierwiastek z 3 i odwracamy. To, na co dzielimy, wskakuje nam do mianownika. Usuwamy niewymierność. Do góry doklejamy. Tutaj z tego wzoru będziemy mieć 3 i dzielimy 2 pierwiastki z 3. No to możemy sobie tutaj liczyć pole trójkąta. Wzór na pole trójkąta równobocznego wynosi a kwadrat pierwiastka z 3 przez 4. Czyli my tu mamy całe nasze a. Wrzucamy to oczywiście do nawiasu, do potęgi drugiej, pierwiastek z 3 przez 4. I lecimy. 2 do drugiej to 4. Pierwiastek z 3 do drugiej to 3. Tutaj razy pierwiastek z 3 przez 4. Skracamy sobie czwóreczki i wychodzi nam 3 pierwiastki z 3. Czy pole kwadratu jest większe od pola trójkąta? Nie wiadomo. Musimy tutaj sobie wymnożyć razy 1,7, czyli mamy 3 razy 1,7. Gdzieś tutaj zapiszemy to mnożenie.
1, 2 dalej, z tego mamy 3 razy, znaczy dodać 2, to 5 i przecinek, czyli jest to 5,1. Przekątna kwadratu i wysokość mają jednakową długość. Czy pole kwadratu jest większe od pola trójkąta? Nie, nie jest większe, to pole trójkąta ma większą wartość. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.